Hej widzowie, dziś cofniemy się do 2015 roku.
Wypić.
Okej widzowie, dziś będzie wielka sraka. W tym odcinku zagramy w DOODIEMAN, więc uprzedzam, trochę się pobrudzimy.
Nie, Boże, proszę, nie! Nie! Nie!
Tutaj możemy wpisać nazwę naszego wroga, więc wpiszę mój kanał, bo już dawno spadł na psy. Tak, sram na swój własny kanał. Dobra, zaczynamy od pierwszego etapu srania. Nasz czerwony przyjaciel staje na ręce i strzela w klatę wroga. Kolejny etap wystrzał w pysk. I chyba nikt nie chciałby mieć gówna na mordzie. Kolejny strzał w jajca. Boli nawet przez ekran. Teraz klasyka. Kula jak z Indiany Jonesa. A tu wylot jak Superman. Tylko mniej epicko, bo z gówna. Teraz lecimy na Adama Małysza.
Fantastycznie! 102 metry! 102 metry!
A teraz niespodzianka z gówna. Nikt się jej nie spodziewał, a jednak. Teraz bawimy się w wojnę. Wyciągamy karabin z dupy, a dosłownie. Wyciągamy trampolinę pod kupę. Czas na akrobatyczne gówno. Teraz wystrzeliwujemy 4 balasy. Teraz ostatnie kombo. Obejrzyjcie to sami, bo myślę, że będzie coś niesamowitego.
DOODIEMAN!
Dobra widzowie, to by było na tyle na dziś. Dzięki za obejrzenie tego czegoś. Jeśli chcecie więcej takich dziwnych, gównianych gier, zostawcie komentarz. A jak nie, to i tak pewnie nagram coś jeszcze. Trzymajcie się i do następnego.